Dobra, widzowie, siema. Dzisiaj zrobimy oglądanie YouTube'a, taki nietypowy, no bo robiłem bardzo, bardzo dawno odcinki z oglądania YouTube'a. W ogóle to jest odcinek z montowania? Odcinek jak... Nie, a to był odcinek ten. O, bardzo dawno żeśmy nie robili odcinków w ogóle z YouTube'a, prawda? O kurde, ej, dawno, dawno. Tutaj są dopiero odcinki z YouTube'a. A, a mój pierwszy film to akurat, kurde, fajnie, napraw. Dobra. <laughs> Sorry widzowie, coś się stało. Dobra, widzowie. E, lubicie Lakarduma? Bo jak nie, to wy... to niestety musicie wyjść z tego filmu, bo właśnie będziemy go oglądać.
Nade mną dzieje dosłownie, coś sąsiad robi dziwnego. To brzmiało jakby, nie wiem, coś przesuwał, ale jakby tak jednocześnie tak dziwne, anyway, dobra, wracając. Ale oczywiście zanim zaczniemy, łapka w górę i subskrypcja, a także wejdź na mojego Instagrama. I mam nadzieję, że nic nie przerwie. Jezus Maria, już chcę nagrywać. Ja nie wiem, co on robi, przeraża mnie to naprawdę. Dobra, nagrywamy! Szkoła, oglądajmy. Zapraszam.
Do klasy drugiej D liceum dołącza nowy uczeń, Kajetan Steczko. W poprzedniej szkole koledzy wyśmiewali się z niego. Z tego powodu nastolatek nigdy nie miał dziewczyny.
Z tego kolesia, który dosłownie wygląda jak szafa trzydrzwiowa. Wyśmiewali się w poprzedniej szkole. Tak, na pewno tak było. Przepraszam bardzo, ale wystarczy, że Kajetan spojrzy na tych prześladowców i im się same kości łamią.
O Jezus Maria, tutaj też laguje, co jest? Chyba, widzowie, chyba ja będę musiał odejść z YouTube'a. Wiem, że nikt mnie nie lubiał. Nikt mnie prawie nie oglądał. Nikt mnie prawie nie oglądał. Nikt mnie nie lubił. Nie wiem, czy w ogóle ktoś... Nie wiem, czy w ogóle ktoś więcej oglądnie moje filmy. Mój najpopularniejszy film to z moją koleżanką. Chyba wywalicie dziewczynę od chłopaków. Wiem, bo chłopaki są nudni, czy co?
Albo śmiejcie się ze mnie, bo jestem kidem. Mam osiem lat i jestem kidem, rozumiem. Za niedługo będę miał komunię, ale to za rok.
Zbliża się, zbliża się. Patrz, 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 czekaj! Sprawdza skrzynkę, sprawdza skrzynkę, tam widzicie? Oj, nie wiem, mam nadzieję. Wszedł do środka, wszedł do środka. Czekaj, zbliżę się. Okej, jestem tutaj. No. Co, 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 co? Czekaj, okej. Słyszę go, słyszę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Bo zaraz się uruchomię.
On oszalał! <gasps> O nie, o nie, o nie, o nie, on wszedł na górę, on wszedł na górę. Dobra, czekaj, czekaj.
Ja nie mogę, ale mnie niesie. Jak go znajdę, od razu go utłukę. Było mówione. O, Boże.
On prawie mnie widział. Zbliża się, zbliża się, patrz.
Dobra, Pikczu, wybierz od jeden do trzech. Dobra, stary, ja bym wybrał dwójkę. To.
Szpital Świętej Anny. Od poniedziałku do środy o siedemnastej czterdzieści w T V N.
Widzowie, muszę wam o czymś powiedzieć. Niestety, ale już chyba w tym roku i w następnym roku może nie być koncertów, ale zostały jeszcze cztery ostatnie koncerty Palion Tour. To jest ostatnia szansa, żeby zakupić sobie bilet na Gliwice, dwa razy Poznań oraz Warszawę i żeby wbić na najlepszy koncert Paliona, bo aktualnie nie planuję następnych koncertów. Dlatego kup bilet i zapraszam, spotkajmy się i zaśpiewajmy. Squid Game! Każdy zna, moi drodzy, a dzisiaj będziemy oglądać różne dziwne filmy o Squid Game'ie. Bez przedłużania, wpadaj na Palion Style, kupuj sobie bilety na koncert, bo są już ostatnie koncerty. Najmilszego oglądania wam życzę. O, patrzcie, to jest V R, zobaczcie, możemy sobie obracać. Oj, ziomek spadł! Bo to jest też szkło, ej, ale fajnie to wygląda. Patrzcie na to, można... O kurde, dwóch ochroniarzy, kółko i kwadrat. Co on robi? Butem rzucił! E, spadł też! Czyli but był za słaby. Okej, skaczę i teraz co? Ale osz... Ej, widzieliście to? On chciał oszukać, przejść tędy i został zastrzelony. Cwaniaki, co to się dzieje? Dobra, skaczemy, dawaj, następny, czwórka. Czwórka, dobrze? Wow! On musi przeskoczyć dalej. Tak. On tak zrobił. O nie, to my, to my. Co to było? On nim, zaż- on nim normalnie rzucił. Proszę was, ej, co on robi?
A, co to było? Ej, to było tak genialne, czekaj, widzieliście to? On się chciał przetoczyć, no wiadomo, ci ochroniarze go zabiją, ale... Ej, normalnie to było genialne. Że no, człowiek by nie mógł spać wtedy. Ej, teraz my skaczemy, o kurde. Nie, teraz my? Nie, nie, teraz my. Nie, please, please, no. O kurde, o kurde, spadł. Ej, nie ma bata. Teraz do przodu, jeden do przodu, jeden do przodu. Tu jest trup. Co on robi? Rzuci nim. Rzuci nim. Co on robi? Co to było? Ej, on też oszukuje. On też oszukuje. Ej, ale oni go powinni zabić za to. Ty, tak nie powinno być. Co to ma... Ale oszustwo! Wyrzucił go na dół po prostu. Jakie oszustwo! Ej, czas! Czas! Ile czasu? Nie widzę czasu, nie widzę czasu. Trzy sekundy, trzy sekundy. Wywalił go! O kurde, ale szkło leci. Jak w filmie. Ty ktoś... Nie przeżył! Szkło go przedziurawiło. Dawaj mnie, przeszedłem to. O kurde, Squid Game. Ej, jesteśmy w jakiejś chacie, a i ziomek ogląda Squid Game'a. I też wszystko widzimy tutaj jakby na V R-ze. Dobra, zobaczmy sobie, co, co tutaj się wydarzy. Co się wydarzy? Patrz tam, dobra, idziemy stąd. Nara! Ale ładna chateczka, ale ma klimacik taki. Mega przyjemny. O kurde!
Hialuron Pure to mój prawdziwy game changer. Sprawdziłem i wiem, że działa. Jestem tego wart, słuchaj.
Jesteś tego wart.
Kawa? O bogatym smaku i intensywnym aromacie. Zaskakująca. Albo kremowa.
No mówię wam, chłopaki, kartonowy hotel istnieje naprawdę i to jest właśnie on. Na internecie miał cały zero gwiazdek, bo ludzie mówili, że ściany są średnio wytrzymałe. No ale poza tym, stary, wystrój pierwsza klasa. Naprawdę myślę, że tutaj będzie mega spoko spędzić noc albo na kilka, jak nam się podoba.
Wygląda to epicko, ale trzeba zawołać jakiegoś recepcjonistę.
Właśnie.
Dzień dobry nowych gości, witam bardzo serdecznie w naszym kartonowym hotelu. Jak widzicie, mamy tutaj generalnie remont leciutki, tak więc dlatego to tak wszystko wygląda, ale zapraszamy was gości.
Czyli to nie jest kartonowy hotel, tylko jest remont i dlatego wszystko jest oklejone w kartonach?
Nie, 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 to jest kartonowy hotel, tylko po prostu, zobacz.
A!
Może zapiszę was, chcecie skorzystać z hotelu?
Trzy miejsca w pokojach V I P.
Bez zniżek.
Święty. No dobrze, ale dam zniżkę.
No, ja
Żebyście zostali jak najdłużej, może miesiąc? O, tak.
Dobra, dobra.
Minimum! Panowie, mieliśmy tu przyjechać na dwadzieścia cztery godziny.
To może trzy dni.
No dobra, może być. No potem All inclusive jeszcze poprosimy.
Jak tanio, to tak.
A, okej.
W cenie
Dobra, generalnie rzecz biorąc mamy trzy pokoje wolne, Także jedynka, dwójka, czwórka.
Yeah!
Zapraszam do pokoi, zapraszam.
O, patrzcie, tutaj pokoje od jeden do cztery. Ej, dobra, zobaczcie, chłopaki, tutaj jest trochę klaustrofobicznie.
O Jezu!
Barki mi się nie mieszczą. E, który pokój mówił, że był niedostępny?
Próbowałeś, stary.
Ten?
Trój, nie wchodź, stary, tam ktoś jest.
Ej, zamknie...
Nie, nie
Dobra, chłopaki, ja idę do tego, bo jestem trochę zmęczony.
Do dwójki?
Tak.
E, Jack, ty chcesz czwórkę czy jedynkę? Nie wiem, idę tutaj po prostu. Widzimy się potem.
Ej, jestem mega podekscytowany, że w końcu spędzę noc w tym kartonowym hotelu. No zobaczcie, jak to epicko wygląda. Wszystko jest kartonowe. Sekrety młodych pań. No to mam lekturę na wieczór. O, chwila. To jest chyba tego gościa z recepcji z dreadami. Rzutki nawet mam i tutaj... O nie, szczur Franklin. Zobaczmy jeszcze to łóżko. Widzę, że jest bardzo luksusowe. O, mieści mi się na niej aż pół dupy. Widzowie, ocencie ten pokój w skali od jeden do dziesięciu. Ja daję mu naprawdę wysoką ocenę, bo solidną czwóreczkę.
Nice, jak tu kozacko wszystko wygląda. Ja cię